Witam Was serdecznie, drodzy widzowie kanału Robert Noble, widzowie i czytelnicy. To jest seria twórczości Roberta Noble i dzisiaj, w dzisiejszym odcinku mam dla Was niesamowitą informację, bardzo, bardzo dobrą, na pewno Wam się spodoba. Ale jakbym nie był sobą, to bym nie był przygotowany, a jestem. Więc sobie dzisiaj odpalam kordycepsika, wrzucam go sobie właśnie do kawki i z tą energią tego cudownego, magicznego grzybka będę do Was mówił i mam nadzieję, że będzie się Wam odcinek podobał. Jestem pewien, że tak. Postanowiłem tak dzisiaj trochę dłużej z Wami poprzebywać, pobyć. Niech ten przekaz trwa. Wiem, że lubicie. Niektórzy nawet mają niedosyt, jak są te filmy i one trwają piętnaście minut, czasem dwadzieścia. To jak się kończą, jesteście na premierze, na czacie, no to większość właśnie jest, no, rozczarowana, że to już tak szybko. O, chcemy więcej i więcej. Ech. I może będzie więcej i więcej, ale musicie wyrazić taką chęć, musicie swoją energią spowodować, aby było więcej. Więc więcej pytań do Roberta Noble, więcej, wiecie, rozwiewania wątpliwości, które się ma i tak dalej, i tak dalej. A szczególnie jeśli chodzi tutaj o tematykę twórczości, ponieważ tutaj jest pole do popisu, oj, jest duże pole. I ja zawsze was do tego zachęcam, abyście, wiecie, byli zaangażowani, zadawali te pytania, próbowali rozwikłać odpowiedzi lub też przybyli do mnie z takimi, wiecie, odpowiedziami, jak wy to rozumiecie, czy dobrze rozumiecie, czy to jest to. I dzielcie się swoimi odkryciami również między sobą. To jest niesamowicie istotne. I właśnie ta burza mózgów, no, <laughs> burza mózgów jest tu konieczna, co też powtarzam wielokrotnie.
I odnośnie burzy mózgów. Dzisiejszy odcinek, kochani, nie będę zwlekał z tą informacją. Ta informacja jest wyjątkowa, ponieważ powstaje kolejna książka od Roberta Noble, e-book. I jest to druga część po wyprawie w nieznane. Czyli wiecie, był taki e-book Wyprawa w nieznane, spotkanie z czarownikami. I teraz pojawia się druga część, kontynuacja, czyli ktoś, kto jest zaznajomiony z treścią e-booka Wyprawa w nieznane, już powinien domyślać się, co będzie dalej, ale wiem, że może się tak zdarzyć, że nie każdy w ogóle wie, że taki e-book Wyprawa w nieznane w ogóle istnieje. Zatem przypomnę Wam, wszystkim, moi drodzy widzowie i czytelnicy. Robert Noble pisze książki mocy, ale co jakiś czas pojawia się tam jakiś e-book. Mówię co jakiś czas, ponieważ no, jest ich kilka. Oficjalnie jest to teraz z tym nowym trzeci, taki, wiecie, gotowy. Nie, nie liczę tutaj O B Drugie życie poza ciałem, który jest w wersji e-booka, bo no, po prostu nie klasyfikuję, ale jest przecież e-book O B Wasze pytania, moje odpowiedzi, część pierwsza i chyba ostatnia, jak również jest właśnie Wyprawa w nieznane i teraz e-book nowy, czyli Niespodziewani goście. Spotkanie z czarownikami, część druga. No i opowiem Wam wszystkim, przypomnę Wam, że moc tego e-booka jest niesamowita. Tego Wyprawa w nieznane i tego, tego drugiego kontynuacji również. Ale zacznę od Wyprawy w nieznane. Słuchajcie, co to jest za e-book? O co chodzi w ogóle? Są tam relacje osób wspierających kanał Robert Noble. Są tam relacje osób, które brały udział w ceremonii dźwięku i w spotkaniu, które towarzyszyło tej ceremonii. I to jest niesamowity, można powiedzieć, podarunek mocy od nas, czarowników, żeśmy go, że tak powiem, trochę spreparowali celowo, abyście te relacje zdali, właśnie po to, aby wszystkim zobrazować, jak działa świadomość, jak to wygląda z perspektywy osobno danej jednostki, co można z tym zrobić. I wiedząc, jak działa świadomość, czyli jak ona jest wybiórcza, jak postrzegamy pod kątem właśnie naszych schematów myślowych, naszych filtrów, naszych ograniczeń i tak dalej, możemy my, jako czytelnicy tych wszystkich relacji, możemy zyskać naprawdę wiele, odnosząc się sami do tych treści.
I jak wiecie, jest też właśnie ta dzisiejsza nowina, jest druga część. Pojawia się po roku, ponieważ to właściwie rok temu było drugie spotkanie, piątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego, ale to dzisiaj właśnie. Dzisiaj oznajmiam Wam o tym, że ta książka istnieje, jest ten e-book, są te relacje i możecie naprawdę z nich skorzystać, możecie przeczytać to, ponieważ warto. Jest tam zawarta naprawdę niesamowita nauka, jest tam zawarta moc czarowników, jest tam zawarta wasza energia, drodzy wspierający, którzy robiliście te relacje. W pierwszej części były relacje pięciu osób. I były to relacje Silvera, Nautilusa, Motego, Miłka i Tolteka. W drugiej części mamy relacje czterech osób. Brakuje tylko relacji Miłka. Cztery osoby pozostają bez zmian. Poza Miłkiem. Miłek odpada, nie mógł się pojawić na ceremonii, w związku z czym nie było go na spotkaniu, więc sytuacja wygląda tak, że mamy praktycznie tę samą ekipę. W drugiej części zobaczycie, co się zmieniło w postrzeganiu naszych bohaterów. Wy sami możecie przeczytać swoje relacje i zobaczyć po czasie, jak się zmieniło wasze postrzeganie. Czy teraz widzicie to nieco inaczej? Co możecie z tego wyciągnąć dla siebie? Jak możecie zmienić swoje życie, aby prowadzić je w sposób bardziej nieskazitelny? To jest niesamowite. Dla nas wszystkich jest to niezwykłe i ja uważam, że te e-booki, które teraz wychodzą, one oczywiście ja jestem autorem tych e-booków, ponieważ, tak jak powiedziałem, jest to mój celowy zabieg, spreparowałem to. Wy jako wspierający, którzy zdaliście relację, udzieliliście mi pełnej zgody i przekazaliście wszelkie prawa autorskie do tego właśnie tekstu, a ja to wykorzystałem, abyśmy wszyscy mogli jeszcze bardziej, jeszcze dogłębniej spoglądać na wiedzę czarowników. Właśnie z waszej perspektywy świetnie to wygląda, ponieważ jest to perspektywa, no można powiedzieć, zwykłych ludzi. Chociaż nie do końca zwykłych, bo jednak zwykli ludzie w ogóle by się na takiej ceremonii, na spotkaniu z czarownikami nie znaleźli. Więc jest to spotkanie, można powiedzieć, osób, które chcą zmienić w swoim życiu coś, interesują ich czarownicy w jakimś stopniu i walczą ze swoimi różnymi właśnie programami, naleciałościami, ze własną socjalizacją. Tak można powiedzieć w skrócie.
Wspaniałe, prawda? Jestem dumny z Was wszystkich, którzy zdołali te relacje właśnie do mnie nadesłać, dzięki czemu właśnie miałem możliwość stworzenia dla Was tych e-booków. I e, tak jak powiedziałem wcześniej, one są pełne mocy i świetnie uzupełniają całą moją twórczość, a więc całą moją wiedzę, którą przekazuję, jeśli chodzi o czarownictwo, rozwój świadomości, o to wszystko, z czym się z Wami tu właśnie dzielę, czy to też w książkach, czy na kanale YouTube. Więc zachęcam Was, moi drodzy, do tego, aby tego e-booka czytać bardzo uważnie, żeby powracać do niego, żeby prześledzić wszystkie te relacje. W ogóle bądźcie uważni przy całym tym tekście, ponieważ może być taka, wiecie, tendencja do tego, że jak osoby, które dawały te relacje, będą widzieć swoją relację, to ją mogą pominąć, bo przecież wiedzą, co tam napisały. To jest właśnie bardzo cenne dla Was, to co wy żeście napisali, ponieważ napisaliście to w głównej mierze dla samych siebie i naprawdę możecie zobaczyć, co wy tam zawarliście. Ja jako czarownik widzę o wiele więcej, widzę większą głębię, która tam jest i mówię wam, mówię wam to teraz. Są tam smaczki, które możecie naprawdę wykorzystać. Zresztą nie tylko wy, każdy, kto to przeczyta. Każdy jest w stanie wychwycić coś ciekawego, coś fajnego, odnieść do siebie, no i, że tak powiem, żyć pełnią mocy i te życie może być naprawdę wspaniałe, magiczne, no takie jak na wojownika przystało. Tak, natomiast chcę zwrócić uwagę, że te e-booki, w sensie wyprawa w nieznane, z jakiegoś powodu dziwnego, te, ta książka jest, można powiedzieć, niewidoczna. Jakby mało jest zainteresowania tym e-bookiem. Zauważyliście to? Nawet wy sami tak naprawdę wiecie, że coś takiego było, ale nie traktujecie tego zbyt poważnie. I to jest błąd. Chcę wam tu właśnie powiedzieć, w tym odcinku, teraz, kiedy pojawia się druga część, nie traktujcie tej książki jako, wiecie, jakiegoś tam e-booka, no jest tam jakiś e-book, jakaś relacja ludzi z YouTube'a czy coś. Potraktujcie to jako to, czym to tak naprawdę jest, więc zaproszenie mocy do tego, aby właśnie przyjąć tę, tę moc do swojego życia. A moc tam jest chociażby dlatego, że ja jako czarownik skierowałem tam parę słów do was, chociażby w tym wstępie.
I to jest też ciekawa rzecz, ale muszę o tym powiedzieć, bo w większości to pewnie umyka. Słuchajcie, jeżeli czarownik przekazuje jakieś słowa, może to być nawet jedno zdanie. Jedno zdanie. Jeżeli mielibyście jakąkolwiek książkę nabyć, mając świadomość, że tam jest jedno zdanie czarownika, już warto to zrobić. Tę moc, którą tam zawarł czarownik, to nie jest tylko, wiecie, takie nic nieznaczące zdanie. To ma tak dalekosiężne skutki, konsekwencje, a już w ogóle dla kogoś, kto jakby chce żyć ścieżką taką jak czarownicy. To już w ogóle jest kolosalne, to nawet nie ma w ogóle wątpliwości. Jeżeli masz jakąś nutę zastanowienia, że, wiedząc, że coś tam jest właśnie coś związanego z czarownikiem, który coś tam zawarł, jakiś swój ślad, a po to nie sięgniesz, możesz być pewien, że nie masz energii w ogóle i jesteś nie tam, gdzie trzeba. <laughs> Tak, tak, moi drodzy, tak to właśnie wygląda. Sam wiem po sobie, ponieważ wielokrotnie w kontakcie z czarownikami też zachowywałem się głupio i irracjonalnie. Jak na przykład czarownik mnie zapraszał na spotkanie, to ja nawet potrafiłem wymyślać wymówki, że nie mogę się na nim pojawić. Taki byłem, widzicie, ważny. I nawet powiedziałbym, że długo mi to zajęło, zanim zrozumiałem, że nie tędy droga. Jeżeli czarownik dzwoni do ciebie i cię zaprasza, korzystasz z tego zaproszenia. A później jest sytuacja, że ty chcesz się wpraszać na każde spotkanie z czarownikiem, jak już wiesz, z czym się to wiąże. Jak już wiesz, jaka to jest wartość. Ta wartość jest nieopisywalna, nieskończona. No ale dobra. Yy, tylko tak wam nakreślam, abyście mieli pewną świadomość i tak pewnie po tym filmie za chwilę przejdziecie do, wiecie, swojego zwykłego ziemskiego myślenia, więc i tak będzie trzeba popracować, zanim się to w pełni przyswoi. I tak sobie pomyślałem, że w tym odcinku nawiążę na nieco do wyprawy w nieznane, w tym sensie, że przeczytam wam epilog. I pewnie nie każdy w ogóle czytał Wyprawę w nieznane. Jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, to zachęcam, aby mieć tę książkę. Niektórzy mogą sobie nawet ją wydrukować i w takiej wydrukowanej formie oczywiście no, zdecydowanie lepiej się to czyta. Wiem, że Kynek coś takiego zrobił. To jest ta możliwość, że Jest to e-book w P D F-ie. Każdy, kto ma drukarkę, może poświęcić trochę tuszu. Książka, ten e-book Wyprawa w Nieznane zawiera sto dwadzieścia stron, natomiast druga część, czyli Niespodziewani goście, zajmuje sto dwadzieścia dwie strony, więc są bardzo zbliżone objętościowo. Starałem się, żeby te e-booki były bardzo spójne ze sobą i myślę, że mi się to udało. No ale właśnie chodzi mi o to, że możecie sobie takiego e-booka wydrukować i wtedy przyjemniej się będzie czytało. Zdecydowanie lepiej Wam będzie to wszystko przyswoić, no i wejść w to głębiej. Dokładnie tak, jak robi się to z książkami mocy. Okej, a teraz, tak jak powiedziałem, przeczytam Wam epilog y, Wyprawy w Nieznane. Ci, co to znają, pewnie sobie przypomną, a ci, co nie znają, to sobie po prostu odsłuchacie teraz i być może zachęci Was to do całkowitej lektury całej książki. A więc czytam epilog. Zawsze powtarzałem, że moje książki mocy muszą istnieć w wersji papierowej. Fizyczna kopia książki tworzy intymną relację między czytelnikiem a tekstem. Czujemy ją w rękach, dotykamy, wczytujemy się w jej treść z pełnym skupieniem. Nasze zaangażowanie ma tu kluczowe znaczenie. Moc, aby mogła zostać zaproszona do naszego życia, wymaga pełnej uwagi i oddania. Książki papierowe, w przeciwieństwie do audiobooków, które często towarzyszą innym czynnościom, pozwalają na pełne zanurzenie w treści, na niepodzielną uwagę. Warto też zauważyć, że niektórzy zamieniają e-booki na audiobooki, korzystając z programów, które czytają tekst za nich. To sprawia, że uwaga może być rozproszona, a pełne zrozumienie i doświadczenie treści jest trudniejsze. E-booki są zazwyczaj czytane na różnych urządzeniach, czytnikach, komputerach, telefonach, co również odróżnia je od tradycyjnych książek. Każdy z tych formatów niesie ze sobą inne doświadczenie. E-book, choć praktyczny, nie dostarcza takiej samej fizycznej interakcji jak papierowa książka, co może wpływać na poziom zaangażowania czytelnika. Tylko z pełnym skupieniem można wyłapać i zrozumieć wiedzę czarowników. Nie ma tu miejsca na półśrodki, na wątpliwości, na odwrócenie uwagi. Zatem, czy ten e-book jest książką mocy? Odpowiedź brzmi i tak, i nie.
Każdy z uczestników naszego spotkania spisał swoją relację najlepiej jak potrafił, dzieląc się swoimi doświadczeniami, spostrzeżeniami i odczuciami. Dzięki temu mamy obraz większej całości tego, co się wydarzyło. Ten e-book doskonale pokazuje, jak jedno spotkanie może być rozumiane na wiele różnych sposobów. Podobnie jak moje książki, które każdy interpretuje indywidualnie. To właśnie jest główny przekaz tej książki, że każdy z nas rozumie rzeczywistość na swój sposób, a to, co doświadczamy, jest odbiciem naszego wewnętrznego świata. Ta książka ma skłonić do refleksji. Zachęcam, aby każdy, kto ją przeczytał, zastanowił się nad tym, jak różne mogą być nasze percepcje, jak inaczej możemy odbierać te same wydarzenia i jak moc może przejawiać się w naszym życiu, gdy jesteśmy w pełni zaangażowani i otwarci na jej działanie. Czarownicy poprzez swoje praktyki postrzegają wszystko to, co widzi każdy z uczestników z osobna. Mają wgląd w całość i widzą rzeczywistość taką, jaka jest naprawdę. Wiedzą jednak, że aby móc postrzegać wszystko, potrzebna jest do tego energia. Ich praktyki polegają na tym, by oszczędzić jej jak najwięcej, co pozwala im dostrzec szerszy kontekst wydarzeń i zrozumieć, jak każda indywidualna perspektywa wpisuje się w większy obraz. Robert Noble. Tak, to był właśnie epilog wyprawy w nieznane. Słowa brzmią znajomo, prawda? Ponieważ wcześniej powiedziałem właśnie o tym, jak istotne to jest, aby właśnie mieć tą intymną relację i czytać w pełnym skupieniu. I w tych e-bookach mamy też taką możliwość, ale to zależy od nas, jak bardzo się zaangażujemy. Jeżeli komuś zależy, to poświęci trochę tuszu z drukarki, wydrukuje sobie i zacznie śledzić tę książkę, zacznie ją studiować, zacznie ją sprawdzać i zacznie myśleć, co takiego tutaj czarownicy chcą mi przekazać, co mogę wykorzystać i o co chodzi w ogóle z tą wiedzą czarowników. Dlaczego ona jest taka atrakcyjna. To wszystko jest do rozwikłania, do sprawdzenia, do zweryfikowania. Zaletą tych e-booków Wyprawy w nieznane, jak i niespodziewanych goście, niespodziewanych gości drugiej części jest to, że Są to prawdziwe relacje. To nie są wyimaginowane teksty, wymyślone jakieś na poczet historii. No, coś wam to przypomina? Coś takiego ma miejsce również w moich książkach mocy, poprzednich papierowych. To są rzeczywiste wydarzenia, które są spisane. I to, między innymi właśnie ten fakt, sprawia, że to jest ta moc, że to jest prawdziwe. To nie jest, wiecie, właśnie takie sztuczne, napompowane, żeby ładnie brzmiało. A mało tego, e-booki, które teraz Wam oferuję, to są dla Was. One są w pełni autentyczne, nie są zmieniane Wasze treści za bardzo. Nie są za bardzo, ponieważ troszkę musiałem zaingerować w ten tekst, żeby poprawić niektóre błędy, a było ich sporo. No domyślam się, wiecie, jak piszecie relacje, robicie to szybko, czasami program nie podświetli czegoś na czerwono, no i są te różne skuchy. No więc moim zadaniem jako autora było doprowadzić ten tekst do takiego mniej więcej porządku, aby to było oczywiście czytelne, takie zrozumiałe i aby po prostu było nam przyjemniej doświadczać tej relacji. E, są to e-booki, które naprawdę są autentyczną relacją. I wy doskonale to wiecie. Szczególnie wy, którzy robiliście te relacje, którzy mieliście okazję obcować z nami czarownikami, ze mną, z Robertem Noble i z EosCris, czarownicą i z czarownikiem z grupy Naguala Juliana. Wiedzieliście, z czym się to wiąże. Możecie zaobserwować pewne zmiany, które wynikły pod wpływem tych spotkań, ponieważ to już nie było jedno spotkanie, to już było, były dwa spotkania. Możecie zobaczyć różnicę, co się zmieniło od tego czasu, jak teraz się zachowujecie, co jeszcze możecie zrobić. Także jest bardzo, bardzo dużo elementów, które wpływają na to, że jest to naprawdę niesamowity skarb. Niesamowity skarb. I jestem naprawdę szczęśliwy, że mogę go teraz udostępnić światu i możecie wszyscy mieć do niego wgląd. Oczywiście, jeżeli zakupicie e-booka, a jest dostępny, jak to by mogło być inaczej, w sklepie szamański bęben kropka p l. Tak. Oczywiście, że w Szamańskim Bębnie, w końcu to sklep, który podnosi wibracje i nie jest to tylko takie, wiecie, gadanie, o, marketingowy chwyt, podnosi wibracje, no, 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 ale sobie powiedzieli, prawda?
Rzeczywiście, jeżeli macie trochę energii i widzicie chociaż trochę tej rzeczywistości, to zauważycie, że faktycznie coś w tym jest i to nie jest takie zwykłe gadanie. To jest prawda. Dokładnie tak się dzieje. I to nie tylko z produktem, który Wam teraz prezentuję, jakim jest ten e-book, ale też z różnymi innymi rzeczami, które możecie nabyć właśnie w szamańskim bębnie. Jak na przykład taki kubeczek. O, albo i kordyceps, który właśnie piję. To wszystko podnosi niesamowicie wibracje, stąd też ten filmik jest taki niesamowity, bo pełen mocy, pełen wibracji i pozytywnej treści. Tak, czuję to. Czuję to bardzo mocno i mam nadzieję, że Wy również. <laughs> Dobra, ten odcinek miał być taką dłuższą pogadanką i myślę, że już troszkę tam e, żeśmy nadgonili, w sensie zrobili coś ponad ten, wiecie, piętnastominutowy materiał. Mówię wspólnie, jakbyśmy to razem tworzyli, ale jeżeli, wiecie, ja to nagrywam, wy to oglądacie, no to mamy coś wspólnego tutaj z tym filmem <laughs> również, więc to jest ciekawe. E, nie ma przypadków, więc nie trafiacie na ten film przypadkowo. I tu też chcę Wam zwrócić na to uwagę, że wszystko, co jest związane z czarownikami, no nie jest przypadkowe. I właśnie tak też ma to miejsce w niespodziewanych gościach. No ale nie chcę za bardzo spoilerować. Większość z Was się pewnie domyśla, o co chodzi. Tutaj Wam pokażę, jak fajnie wygląda ta okładka. O, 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 tutaj ją wstawiam. Tu będzie ta okładka tego e-booka. Prawda, że super? A ten drugi, ten pierwszy to był tutaj i też jest świetny, prawda? Widzicie, jakie wspaniałe okładki? To jest po prostu coś niesłychanego, że są takie dobre książki. <laughs> I e-booki. No i oczywiście, jak to przystało na prawdziwych wojowników, na zagorzałych czytelników, na kogoś, kto jest ogarnięty, to polecam, żeby po przeczytaniu e-booka no oczywiście zdać relację, co Wam się podobało, co nie, czy w ogóle wniósł coś w Wasze życie. To jest sekcja opinii i komentarzy na różnych platformach, tam gdzie e-book jest dostępny, a jest dostępny oczywiście w serwisach książkowych, jak to by mogło być inaczej, no i przede wszystkim w sklepie szamański bęben kropka p l. Dobrze, moi drodzy, ten odcinek jest dłuższy niż właśnie poprzednie. Jest to niesamowite, że mamy kolejną książkę Roberta Noble. <laughs> Jak się z tym czujecie? Mam nadzieję, że znakomicie. Tutaj niby realny mit miał być taki na topie, a tu nagle jakiś nowy e-book powstaje. No niesamowite. Cóż za niespodzianka. Powiedziałem wam, że Robert Noble to jest człowiek o, <laughs> wiecie, o takiej manii robienia niespodzianek.
No i można powiedzieć, niespodzianka to moje drugie imię. I tak właśnie jest. Jeszcze nie raz Was będę zaskakiwał, ale czy zauważycie te takie wszystkie smaczki? Hmm. Fajnie by było zrobić z tego konkurs. Kto zauważa te wszystkie działania czarownika? Ho, to jest dopiero hit. Dobra, to by było na tyle. Zapraszam Was do lektury, zapraszam Was do czytania i bawcie się dobrze. Niech moc będzie z Wami. Pozdrawiam serdecznie, Robert Noble.